Bangalore. Mam z tym miastem, w sumie jak ze wszystkim w Indiach, mega wielki problem, bo nie wiem, czy warto je polecić na jakikolwiek wyjazd. A jakby wiem, że wstęp zabrzmiał dosyć dziwnie, ale od samego początku. Jak przelatujesz z Chennai do Bengaluru, Bangalore, zwał jak zwał, przyjmijmy już zasadę, że ja nie będę potrafił powiedzieć adekwatnej, dobrej nazwy na tym kanale. Dobra, może kiedyś w przyszłości się w tym temacie wyrobimy. Lądując na lotnisku w Bangalore, pierwsze co cię uderza to rośliny. Naprawdę dżungla po prostu. Dookoła ciebie miliony różnych palm, kwiatów, drzew. No po prostu jest zielono. Gdzie New Delhi jest mocnym miastem betonowym i tej zieleni jest dosyć niewiele, tak w Bengaluru jest całkowicie inaczej. Jest naprawdę całkowicie inna strona medalu Indii. Wiecie, jakby już samo lotnisko w sobie ma dookoła siebie różnego typu na wejściu i na wyjściu z lotniska jakieś kwiaty, wodospady wewnątrz. Lotnisko w Bengaluru jest piękne. Jest to najładniejsze lotnisko, jakie kiedykolwiek dotychczas widziałem. Naprawdę. Jest zrobione w jakimś tam konkretnym stylu. Postaram się znaleźć tą nazwę i gdzieś tu wam na dole wam ją wyświetlę, bo jest naprawdę niesamowite. Serio, polecam każdemu, nawet tam polecić, żeby to lotnisko zobaczyć. Takiej błazerii na ścianę? Ani do końca, ale jakby idąc w tym kierunku. Naprawdę lotnisko sztos. No ale dobra, dojeżdżamy do miasta, po drodze widzimy jakieś tam powiedzmy prywatne lotniska, jakieś większe, lepsze, mniejsze budynki, więc no widać, że to, że tu są wieżowce, tu jest pieniądz, tu czuć, że coś się dzieje w tym mieście, gdzie, tak jak już mówiłem, w Chennai nie było takiej sytuacji, tak w Bengaluru jednak uderza się to bogactwo tego miasta. Bengaluru jest oddalone od Chennai jakieś odległości 800 km, coś koło tego, więc mimo tego, że na mapie się to wydaje mega blisko, no ale musimy pamiętać o tym, że Indie zajmują 1/3 Stanów, więc to jest naprawdę ogromny, ogromny, ogromny kraj i tam wszystkie te odległości, które nam się wydają, że są bliziutko, są tak naprawdę mega daleko. Jakby w samym sobie centrum mamy wokół siebie naprawdę dużo, dużo ogrodów, które tak naprawdę składają się jakby na jeden wielki ogród, bo są po części są połączone miejscami. Jest ich naprawdę dużo i są one podzielone na swoje nazwy, na swoje rodzaje, co w tych ogrodach się również znajduje, bo na przykład w jednym ogrodzie znajduje się planetarium, w drugim znajduje się była siedziba jednostki wojskowej, więc jest różnie, naprawdę jest różnie. Na przykład, więc te ogrody, wokół których się obracamy, są niesamowite. Jakby jest to dziwne, jak się przejeżdża z New Delhi do tego właśnie Bengaluru, ale jak sobie popatrzymy na mapę, to wokół Bengaluru mamy Dżunglę, po prostu. I tą dżunglę dodatkowo widzimy też w mieście, ponieważ w tych parkach normalnie możemy spotkać małpy, możemy spotkać od zatrzęsienia również wiewiórek, różnego rodzaju ptaków, więc jakby to nie jest tylko sam sobie park dla ludzi, ale też i dla zwierząt. No małpy w ogóle w mieście, które nie są małpkami, wiecie, takimi jakimiś tam malutkimi, tylko są normalnie takie małpy całkiem sporawe, no jakby nie wiem, jak się określa wielkość małpy, no nie jestem żadną osobą, która się zna na zwierzętach, a w szczególności na małpach. W Bengaluru miałem mega duży problem ze smogiem i mimo tego, że na wszystkich systemach, w samochodach i tak dalej, i tak dalej wyświetlało się, czy w naszych aplikacjach, w telefonach się wyświetlało, że jakość powietrza jest ok, albo w miarę dobra, albo ewentualnie lekko podchodzi pod żółte pole. Tak ja odczuwałem, że po prostu mój nos zdycha. <laughs> Naprawdę. Ja jestem osobą, która cierpi na przewlekłe zatoki praktycznie non-stop. Nie potrafiłem normalnie oddychać w Bengaluru. Wychodziłem na ulicę i po chwili od razu już byłem trochę pozatykany, już to wszystko czułem w nosie, więc no pod tym względem Bengaluru jest tragiczne. Smog w tym mieście to jest jakaś wielka katastrofa. No ale jakby z takich rzeczy przyrodniczych to są takie ciekawostki bardziej bym powiedział. To nie jest jakby coś, co wyróżnia Bengaluru na tle wszystkich innych miast, że jest dżungla w środku miasta, gdzie biegają sobie małpki, czy na przykład to, że jest smog, no bo to jest nasz globalny problem, prawda? Największym problemem Bengaluru jest to, że jest to miasto nierówne. I nie chodzi mi tu o pochyłość terenu czy coś w tym stylu. Chodzi mi po prostu o to, że z jednej strony mamy mega wysokie wieżowce, czujemy się jak w mieście przyszłości, a z drugiej strony uderza nas ogrom slumsów. Ogólnie to sorry za nazwę slumsy, już nie będziemy jej używać. Out, out, nazwiemy to teraz jako biedniejsza dzielnica, bo słyszałem, że komuś to nie pasowało, więc luzik, może być też dla mnie to biedniejsza dzielnica. Mamy też z jednej strony budynki, które są zbudowane na styl na przykład grecki, czy tam rzymski, starożytnej Grecji, Rzymu, które są na przykład zamknięte, bo w sumie no to nie opłacało się ich utrzymywać, albo są w jakimś totalnym remoncie i normalnie są kolumny, jakieś ozdoby i tak dalej, i tak dalej. A po drugiej duży szklany wieżowiec i to jest w tym wszystkim mega dziwne, w tym całym Bengaluru, że mamy tą taką nierówność. Wchodzimy z biedniejszej dzielnicy w odległości jakiegoś kilometra do centrum, jesteśmy w centrum, mamy sklepy Louis Vuitton, mamy drogie restauracje, mamy Rolexy, auta droższe niż niektóre domy, okej, spoko. Następnie odwracamy głowę i widzimy, że za nami jest powiedzmy jakby kompleks muzeów zrobiony na styl grecki, więc jakby to wszystko się z sobą strasznie dziwnie miesza. Jakby daje to jakiś tam fun z podróżowania po tym mieście i dałoby się tego miasta pojechać, ale powiedzmy góra na 2 dni max, nawet nie, nawet dzień wystarczyłby, żeby sobie przejść po tym mieście i zobaczyć, jak to wszystko w ogóle wygląda, to co, o czym ja teraz opowiadam, no bo to naprawdę robi niesamowite wrażenie, to jest mega dziwne uczucie.
Na pewno coś, co po raz kolejny mnie zawiodło w tym mieście, tak samo jak w Chennai, było to, że no nie potrafię wejść do świątyń. I nie chodzi mi o ściąganie butów czy coś. Po prostu znowu byłem pod jakąś tam mega popularną świątynią, była oznaczona przez Google, miała mega pozytywne opinie, więc wszystko się jakby zgadza, wszystko pasuje, a z drugiej strony człowiek podjeżdża, no i się okazuje, że nie, zakaz wejścia. Nie można w ogóle wchodzić nawet nie do samej świątyni, ale na teren świątyni. I jak usłyszałem to od pani, która to powiedziała, to pomyślałem sobie, dobra, to idę, no ale widzę taką grupę obywateli Indii, którzy też strasznie zdziwieni, powiedzieli, dobra, tu jest jeszcze jakaś druga droga. I ja się ich pytam, czy się mogę do nich dołączyć, no bo w sumie to też bym chciał to zobaczyć. Mówię, że jasne, chodź, chodź. No ja idę za nimi i jeszcze się okazuje, że tam druga pani stoi i mówi, nie, nie ma, nie ma, dzisiaj nie można wchodzić do świątyni, koniec. To jest mega dziwne. Pod tymi świątyniami już byłem tyle razy, a nie potrafię do nich wejść. I tak wiem, że jest część świątyń na przykład otwarta od godziny tam powiedzmy 6, 7 do 10 i potem przez cały dzień nie i dopiero do 17 czy 18 jest otwarta do 22. Tak wiem o takim cyklu świątyń, ale te świątynie teraz są takie na co dzień, a mi chodzi o takie, wiecie, fajne miejsca, takie, które warto pokazać. Bo jak na razie to wam za bardzo nic ze świątyń nie mogę pokazać. Możliwe, że będę mieć teraz tutaj w Pune tą okazję, ale to wiadomo, wyjdzie w praniu. Dobra, ale co zwiedziłem, bo w sumie tak opowiadam o wszystkim i o niczym. A więc tak, no po pierwsze odwiedziłem metro. I to była przygoda, o której muszę powiedzieć, bo spodziewałem się, że będzie gorzej wyglądało metro, a wyglądało całkiem, całkiem, całkiem schludnie, nowocześnie, nowe wagoniki, więc to był na duży plus. Naprawdę, to był mega duży plus tego całego przedsięwzięcia, żeby udać się na metro. Najbardziej co mnie zdziwiło w tej całej wyprawie, to było to, że miałem security, samo jak lecisz gdzieś samolotem. Wam opowiadałem, że nawet nie można mieć przy sobie zapalniczki na lotnisku, tak samo tam było to samo, że zabrali mi zapalniczkę, że mogę sobie wejść, mogę mieć zapałki, nie mogę mieć zapalniczki. Dziwne. Naprawdę to jest dziwne, ale to też daje takie poczucie bezpieczeństwa. Do wszystkiego dosyć manualnie, patrząc po mapie, która gdzieś tam wisi, dojść. No udało się, dojechałem w konkretne miejsca, więc jakby da się, działa to. Mnie kosztował przejazd z przesiadką, a jechałem jakieś 8 przystanków, po 3 miałem przesiadkę, potem kolejne 4. No to powiedzmy tam do 10 przystanków zapłaciłem jakieś 40 rupii indyjskich, czyli na polskie, no nie wiem ile to wyjdzie, może z 2 złote, więc naprawdę <laughs> niewiele. I tak samo to samo rozwiązanie, co było na Tajwanie, czyli mamy coinsa, coinsa przykładamy, a następnie wychodząc wrzucamy go do maszynki i to cała historia, żeby jakkolwiek skorzystać z tego metra. Odwiedziłem kilka parków, w szczególności największym dla mnie zaskoczeniem był park, którego oczywiście nazwy nie powtórzę, więc wyświetlę wam ją tu na dole. I to był park, w którym były nie repliki, tylko oryginalne, chociaż nie wiem, to chyba jednak mogły być repliki jakichś rakiet, pocisków, może to po prostu były wydmuszki, ale były to prawdziwe kiedyś wcześniej pociski, nie wiem, naprawdę już się sam trochę mieszam w tych wszystkich informacjach o Indiach. No ale też na przykład był prawdziwy samolot, był prawdziwy odrzutowiec, który Nie stały się na ziemi, tylko były podwieszone, jakoś tam na jakichś słupach podtrzymane, więc to było mega fajne. Do tego jeszcze jakieś łaziki takie wojskowe, czołgi. No i to wszystko tam było w takim jednym parku. Więc w sumie spoko, taka raczej moim zdaniem ciekawostka, jak ktoś na co dzień tam mieszka. Miejscem, które było warte na 100% odwiedzenia, to było Muzeum Sztuki i Techniki. Pewnie znowu pomieszałem nazwę, więc znowu wyświetlę wam gdzieś tutaj. No, ale czyli Muzeum Sztuki i Techniki. Mniej więcej chodziło o to, że muzeum z lat 80. <laughs> no albo 90. naprawdę było mega stare, które by wiadomo, było podzielone na piętra i na tych piętrach były różne kategorie przyrodniczo-fizyczne i na przykład były różnego typu urządzenia, które potrafiły ci wytłumaczyć, jak na przykład, nie wiem, działa sfera, jak działa na przykład, jak powstają dźwięki, jak na przykład działają rakiety, jakie są urządzenia, jak działał silnik, jakie były kiedyś silniki, różnego typu maszyny. Jakby no po prostu takie idealne muzeum, do którego zabrałoby się swoje dziecko i one sobie tam mogą wszystko poklikać. Jakby tam wszystko jest do klikania i można przy okazji pokazać, jak coś działa i zainteresować ewentualnie fizyką, czy też jakkolwiek naukami przyrodniczymi. Więc moim zdaniem to miejsce polecam na maksa. Jakby, no okej, jakieś tam muzeum, żeby sobie poklikać, żeby zająć czas. No ja tam w tym muzeum spędziłem na spokojnie z 2 godzinki, więc w sumie nie najgorzej. Jak na muzeum takie, gdzie sobie poklikam, no ale też no nie oszukujmy się, to było muzeum z lat, no stare, stare muzeum i tam jakby te wszystkie atrakcje działają, no ale no jakby nie chce mi się klikać po wszystkim, prawda? Więc jakby zobaczę raz, o, działa, fajnie i idę dalej. No i całą swoją przygodę w Bengaluru znowu skończyłem gdzie? Na lotnisku. Na tym pięknym lotnisku, naprawdę to lotnisko jest niesamowite. Wiem, że możliwe, że mi teraz nie wierzycie, ale jest naprawdę śliczne. W ogóle znowu wszystko bardzo szybko poszło, jakiekolwiek nadawanie bagażu, odprawy, security, więc jakby no nie mogę powiedzieć niczego złego na temat tego lotniska. Jest co zjeść, więc też no wszystko jest tak naprawdę super na tym lotnisku. Jak ktoś lubi zapalić papierosy, to też będzie w mega szoku, bo to nie jest taka mały pokoik ustawiony gdzieś tam w rogu, albo taka mała strefa otwarta, ogrodzona szkłem i dziękuję, tylko to jest potężny prostokąt. Jeżeli jeszcze coś będzie o Bengaluru, o czym zapomniałem tu powiedzieć, na pewno to się pojawi na jakimś shortcie czy rolce w postaci jakiejś tam ciekawostki. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za ten materiał. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bo chciałem nakręcić krótki materiał. Mam nadzieję, że to nie będzie znowu jakieś 15 minut, tam 11, tylko coś poniżej. No ale cóż, zobaczymy. A tymczasem dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia po raz kolejny i buja!
A właśnie, co do Pune. Jakby mam plan, żeby tutaj się ogolić, bo wiem, że odstraszam już tą swoją brodą i włosami i w ogóle, więc mam nadzieję, że uda mi się w przeciągu najbliższych 2-3 dni udać się do jakiegoś barbera. Mam go nawet w hotelu, więc może nawet coś tam nakręcimy z tego, tak jako jakąś tam przebitkę czy coś, więc może to nam się uda zrobić i będzie w ogóle mega fajnie.